Relacja z kongresu Inclu(vi)sion. Animowana czołówka z hasłem Inclu(vi)sion – nowa wizja otwartego rynku pracy dla osób z niepełnosprawnościami. Kadry z wydarzenia w Centrum Nauki Kopernik w Warszawie. Widownia w przestrzeni konferencyjnej zapełniona uczestnikami i uczestniczkami z niepełnosprawnością i bez. Kamery przygotowane do transmisji online, rozświetlona scena i duży ekran z prezentacjami prelegentek i prelegentów. Przemysław Żydok, prezes zarządu Fundacji Aktywizacja.
Partnerstwo Inclu(vi)sion to przestrzeń, w której spotykają się trzy sektory. Otwarty biznes, administracja publiczna i organizacje pozarządowe. I dopiero w tej synergii tych trzech perspektyw możemy osiągnąć włączający, równościowy rynek pracy dla osób z niepełnosprawnościami w Polsce.
Reprezentanci różnych firm i organizacji podpisują deklarację partnerstwa. Marta Pszczółkowska, dyrektorka Biura Marki Pracodawcy Kultury i Pozyskiwania Talentów w Santander Bank Polska.
Na tak wymagającym rynku pracy, jaki mamy dzisiaj, kiedy rzeczywiście ta liczba kandydatów jest ograniczona niemal w każdej grupie kompetencyjnej, uważam, że otwartość, inkluzywność na budowanie właśnie różnorodnych zespołów, na zatrudnianie osób z niepełnosprawnością powinna być absolutnym standardem. Bardzo się cieszę, że takie partnerstwo jak Inclu(vi)sion powstało. Jako Santander Bank Polska mogliśmy też do niego dołączyć.
Uczestnicy i uczestniczki pogrążeni w rozmowach. W przestrzeni konferencyjnej ustawiona edustrefa, w której można sprawdzić swoich sił w ćwiczeniach z goglami do wirtualnej rzeczywistości, uczestniczka kongresu Inclu(vi)sion.
Tak myślę, że jest to bardzo ważne przećwiczenie i takie postawienie się w sytuacji osób niepełnosprawnych, bo nie można uciekać to, co się dzieje w realnym naszym świecie, a żyć w świecie iluzji, że wszyscy jesteśmy sprawni, że wszystko potrafimy, że wszystko jesteśmy w stanie ogarnąć, bo tak w życiu niestety moim zdaniem nie jest.
Szybkie ujęcia z całości wydarzenia, prowadzący prelegenci i prelegentki, tłumacze języka migowego, uczestnicy i uczestniczki. Agata Rubińska, prezeska Fundacji Tak Pełnosprawni.
Najważniejsza myśl po kongresie, partnerstwo, takie partnerstwo na taką skalę ma rzeczywiście ogromny sens. Działajmy razem, współpracujmy na rzecz otwartego rynku pracy także dla osób z niepełnosprawnościami. Moje hasło: nie ma różnorodności bez niepełnosprawności.
Spot promujący wydarzenie, wśród pomarańczowych animowanych kształtów postacie z różnorodnymi protezami. Hasło Bądź częścią zmiany, dołącz do partnerstwa na inclu(vi)sion kropka p l. Logotyp Fundacja Aktywizacja Inclu(vi)sion.